Czy polska gospodarka rzeczywiście tak dobrze rośnie, jak pokazują odczyty GUS za drugi kwartał 3,2% wzrostu? Najpierw sprawdźmy, co składa się na PKB. Konsumpcja, inwestycje prywatne i wydatki rządowe. Bez transferów, bo transfery to konsumpcja i inwestycje prywatne. Teraz zobaczmy, jakie były wydatki budżetu państwa za pierwsze pół roku. Były one o 90 miliardów wyższe, czyli o 30% więcej niż za pierwsze pół roku tamtego roku. Polskie PKB wynosi około 3,6 biliarda złotych. Za pierwsze pół roku, no to powiedzmy 1,8, wzrost gospodarczy o 3,2 w drugim kwartale i o 1,9 w pierwszym kwartale, to średnio 2,5. Dodać inflację za drugi kwartał, to daje nam około 5,2% wzrostu PKB, czyli wzrost o 93 miliardy złotych. A jak widzimy, wydatki rządowe wzrosły właśnie o 90 miliardów złotych. 90 miliardów to jest wzrost razem z tymi transferami socjalnymi, czyli na przykład tym wzrostem 800+, czyli wzrost konsumpcji miał miejsce ze względu na decyzję rządową. A zatem gdyby nie wzrost wydatków rządowych, czyli zadłużanie się, deficytowanie budżetu państwa, to wzrostu gospodarczego w Polsce by praktycznie nie było.